Siemaneczko, z tej strony Gal, dzisiaj jesteśmy na C S G O Skins. Będziemy próbować zrobić od stu złotych do fajnej koski. E, mamy nieco ponad sto złotych, ponieważ mamy sto dwadzieścia pięć złotych. Na sam start oczywiście zachęcam Was, korzystajcie z kodu Gali przez dwa i, który Wam daje dziesięć procent do doładowania oraz dwadzieścia złotych na start. Cóż, myślę, że bez dłuższego przeciągania otwórzmy jeszcze darmową sobie skrzynkę na sam początek. Mamy sto dwadzieścia pięć złotych. I mam nadzieję, że coś z tego fajnego wyciągniemy. Dobra, myślę, że to od sam, na sam początek robimy jakąś bitewkę. Możemy dodać yy, uspy, albo nie, albo nie, a nie, albo nie B. Dodajmy Ninja Case'y, trzy sztuki, plus, o, nowa skrzynka wyszła, Slime Case. Przetestujmy ją. W takim razie na sam początek pięćdziesiąt osiem złotych, standardowy na trzech. Yy, zobaczmy, co tutaj nam strona zarzuci ciekawego. Dodajmy bota, bot Emily doszedł. I zobaczmy, czy nam się uda zrobić z tego coś fajne, jakiś fajny profit. Na sam początek, no niestety słabo to wygląda. Zobaczmy drugą skrzynkę. Druga skrzynka daje nam trzydzieści sześć złotych, więc jesteśmy na plus. I trzecia skrzynka, idealnie, mamy sto dwadzieścia jeden złotych z bitwy za pięćdziesiąt osiem, więc jesteśmy na plus. W tym momencie pięćdziesiąt trzy złote, jak dobrze liczę. Myślę, że co, robimy dalej drugą bitwę. Yy, dodajmy tego slime case'a, zobaczmy, przetestujmy go bardziej, co to jest w ogóle za skrzynka, yy, z czym to się je. Yy, dodajmy do tego sobie jeszcze yy, Spring Tide Case plus Secret Stash Case. Yy, dodajmy Striking Ninja i dodajmy Gold Case'a. Mamy siedemdziesiąt dziewięć złotych, standardowy, na trzech jeszcze raz. Zobaczmy, czy coś z tego nam wyjdzie. pięćdziesiąt pięć skrzynek, siedemdziesiąt dziewięć złotych do, do, doszedł do nas Snap oraz Cyprian Banino. Uuu, i na start kolega dostaje trzydzieści sześć złotych ze skrzynki, ale to jest jeszcze spokojnie do odrobienia. Yy, tutaj lepiej dla nas, chociaż to, o nie, kolega tutaj dostał po prawej stronie. Ajajajajajajaj. I chyba to będzie pierwsza przegrana dzisiejszego dnia. I chyba na pewno to będzie pierwsza przegrana dzisiejszego dnia. Chyba że po, tutaj coś fajnego poleci. I no niestety nie poleciał nam. dwieście złotych z, z osiemdziesięciu. Byśmy mieli już ponad y, dwie stówki. Ale cóż, lecimy dalej, nie ma co się podawać. Dajmy underdoga, dajmy go na czterech, dodajmy może jakieś procentówki, zobaczymy, co z tego będzie. Tu, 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 tu. Dodajmy coś takiego, to bez sensu. Yy, dodajmy do tego slime'a. Przetestujmy go już bardziej, dodajmy dwie skrzynki slime'a.
I cóż, albo wygramy i zrobimy kostkę, albo po prostu przegramy to i nic z tego nie będzie. Mamy dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, dodajmy jeszcze coś za dyszkę. Bym proponował może Traina. Zobaczmy, co tu będzie. Train Collection, Underdog na czterech, sto siedem złotych bitwa, do tego dorzucamy bota, ktoś dołączył, dodajmy bota Rosso i bot Alexa. I to są ludzie do najebania, boty do najebania, do najebania są, mamy szansę to wygrać, więc miejmy nadzieję, że tak się wydarzy. Najdroższy skin do trafienia za osiemset dziewięć złotych. My trafiamy wszyscy naklejki po trzynaście groszy. Tutaj za tysiąc pięćset nawet, a my trafiamy naklejki po dwadzieścia jeden groszy, więc na razie to wygląda miernie, bardzo miernie bym wręcz powiedział. Ale tutaj daję botowi Aleksowi za dwieście złotych. Na razie, na razie to wygrywamy. Jeśli nam nic nie poleci, to mamy super profit i mamy profit. Mamy super profit. dwieście dziewięćdziesiąt pięć złotych. Jest dobrze, jest bardzo dobrze. Mamy fajnego uspa, ale my to sprzedajemy i lecimy po kosę dalej. Yy, może dajmy teraz standardowego i dajmy coś grubszego. Yy, Ascend, Boreal, Radiant. I do tego dodajmy Fever Case'a. I coś grubszego, dajmy Eleganta jakiegoś oraz yy, może Cyberka. Zobaczmy, co z tego będzie. Zostaje nam tak sto dwadzieścia złotych w razie czego na odkutkę. Miejmy nadzieję, że nie będziemy się odkuwać, że po raz kolejny nas zarzuci fajnym skinem. Na sam początek bot Michael za dwadzieścia pięć złotych. Mm, Royal. Bo pierwszy raz widzę tego skina, ale ładnie wygląda, ale tutaj M K za trzydzieści cztery. I już jest dupa. Duża przewaga, chociaż dostajemy jakąś A W P za czternaście złotych, więc gonimy, gonimy tego Michaela. Trzy, trzy dychy w plecy. Mam nadzieję, że tutaj nam coś fajnego rzuci kolega. U, fajnie rzuca, ale fajnie rzuca też również dla botów. Więc niestety, niestety przegrywamy to underdog po raz kolejny. Jakbyśmy wygrali, to by oddał. Byśmy dostali pięćset trzydzieści pięć złotych. Byśmy mieli już ponad sześć stówek w tym momencie i byśmy już mogli sobie jakąś kostkę fajną wypłacić z tego. Ale my się nie poddajemy. Mamy sto osiemnaście złotych i dziewięćdziesiąt cztery grosze. Myślę, że zróbmy może sharda? Nie, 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 nie robimy sharda. Zróbmy underdoga na czterech. Zróbmy jakąś grubszą, w sensie grubszą, zróbmy jakąś dłuższą bitwę. Dodajmy, random, dodajmy randomowe po prostu skrzynki, jakie tu są.
Zobaczymy, co z tego wyniknie. Jakichś randomowych skrzynek dodajmy. Dorzućmy to, dorzućmy to, dorzućmy to, sto osiemnaście, dorzućmy to, sto dwanaście, dorzućmy to, mamy sto trzydzieści sześć, ale zrezygnujemy z tego, mamy sto dwadzieścia osiem i coś za dyszkę, zrezygnujemy z tego i zrezygnujemy z tego, mamy sto szesnaście. I robimy bitewkę dziewięć skrzynek, underdog na czterech. Miejmy nadzieję, że tutaj odda i będziemy jeszcze mogli coś powalczyć. Jest Emily, jest mod Michael, jest mod Alex. Na sam początek dropi nam najgorzej i niech tak dropi już do samego końca. Niech już tak dropi do samego końca. Nam nic i niech coś rzuca. Chociaż tutaj no... Skrzynka na plus tak czy siak. Nie są jakieś to wyśmienite dropy. Można, mogłoby być lepiej, mogłoby być lepiej jeszcze dla tych botów. Niech coś jeszcze im podrzuci. I nam daje za siedemnaście złotych. I w tym momencie bot Alex nas przegonił. Ma mniej, ale tutaj bot Alex trafia. Tutaj kolega trafia za bot Emily za sto dwadzieścia złotych uspa. Dodatkowo leci jeszcze kałaszek za sto czterdzieści dwa złote plus Michael Glocka za czterdzieści. Nieduża przewaga jest moja. Bo bot Emily trzy złote różnicy i bot Emily wygrał. dwadzieścia złotych, pięćset złotych do wygrania było. My zostaje nam trzy osiemdziesiąt dwa w tym momencie. trzy dziewięćdziesiąt jeden tak naprawdę. Yy, zobaczmy, coś ze sklepu mogę odebrać. Niestety nic odebrać. No ale cóż, yy, mamy trzy dziewięćdziesiąt jeden. Spróbujmy coś jeszcze z tego zrobić. trzy piętnaście, underdog na czterech. Widziałem, widziałem tam wygraną, nie ma co się oszukiwać. Widziałem tam wygraną moją, ale no niestety P dziewięćdziesiąt za siedemnaście złotych. Nawet nie wiem, co tutaj za P dziewięćdziesiąt poleciało. I teraz one daje, daje nam najwięcej. Yy, no i cóż, myślę, że to byłoby na tyle. Yy, osiemdziesiąt groszy nam zostaje ze stówki. Niestety tym razem się nie, nam nie udało. Ale cóż, pamiętajcie, wpłacacie z kodem Gali, który daje wam pięć procent do doładowania oraz dwadzieścia złotych na start. I co? Widzimy się w następnym filmie. Siemka.